Tak przebiega szlifowanie programu artystycznego na jubileusz 90-lecia V Liceum Ogólnokształcącego imienia księdza Piotra Ściegiennego w Kielcach. Publiczność zobaczy efekty tej pracy 18 października w Kieleckim Centrum Kultury.
Jest to dla nas ogromne przedsięwzięcie i bardzo ważne wydarzenie. Przeżywamy to wydarzenie, myślę, że już od paru miesięcy. Zaangażowani w nasz jubileusz są przede wszystkim uczniowie, ale również ich rodzice, no i oczywiście nauczyciele i bardzo wielu absolwentów.
Na scenie pojawi się m.in. 20-osobowy chór Belfrów, to prawdziwe anioły i demony sceny.
Za cicho!
Ta radosna, przyjazna atmosfera widoczna podczas przygotowań do obchodów święta to dzień powszedni Ściegiennego. To z niej szkoła jest znana nie tylko wśród młodzieży.
To jest bardzo dobra szkoła dla wszystkich tych, którzy przychodzą do nas, aby rozpoznać talenty, aby poczekać na te swoje intelektualne możliwości. To jest szkoła, która daje właśnie taki oddech uczniom po gimnazjum, którzy przychodzą i niekiedy sami nie wiedzą tak naprawdę, czego mają od siebie oczekiwać.
Jak się wchodzi do naszej szkoły, to po prostu czuje się takie ciepło, które bije od tych nauczycieli i nie jesteśmy traktowani bardziej tak przedmiotowo, jak każdy uczeń, każdy jest praktycznie inny i do każdego jest inne podejście w tej szkole i naprawdę tym nauczycielom na nas zależy.
Absolwenci nie szczędzący czasu podczas przygotowań do jubileuszu podkreślają, że to szkoła, którą pamiętają ze względu na czas nauki, ale też lata, kiedy zawierali ważne przyjaźnie.
Z czym mi się kojarzy piąte liceum? Na pewno z przyjaźniami, które zawarłam tam. Utrzymujemy kontakt do tej pory, oczywiście nie ze wszystkimi, ale z niektórymi osobami jak najbardziej. Jeżeli się tam gdzieś widujemy spontanicznie, no to jest wielka radość, że utrzymujemy nadal ten kontakt.
Bardzo miło wspominam ten czas, ponieważ poznałam wspaniałych ludzi i wspaniałych nauczycieli. Także muszę wspomnieć tutaj o zespole, który utworzyliśmy, w którym miałam możliwość śpiewania.
Małgosia i Maja reprezentują liczne grono utalentowanych uczniów oraz absolwentów Ściegiennego. Obie do dziś śpiewają, odnoszą wiele sukcesów na scenie.
Mamy młodzież, która ma zdolności aktorskie i taką młodzież, która ma zdolności muzyczne, grają, śpiewają, tańczą. Ale to nie wszystko, bo oni również uczą się, bo nasza szkoła to nie tylko takie talenty artystyczne, ale również to są talenty naukowe.
Dziś w piątym liceum w 27 klasach kształci się niemal 870 uczniów. Ściegienny jest szkołą popularną. Dlaczego absolwenci gimnazjów ją wybierają?
Dlatego, że była polecana przez wielu uczniów, absolwentów, ze względu na miłą atmosferę, na miłych nauczycieli, którym zależy na tym, żebyśmy dobrze zdali maturę.
Mamy dzieci u nas w szkole, których rodzice chodzili do nas do szkoły, których ciocie, wujkowie, dziadkowie również też chodzili do naszej szkoły. I to jest bardzo miłe, że możemy powiedzieć, że na tej sali dzisiaj wśród publiczności spotkały się trzy pokolenia ściegienniaków.
W ramach obchodów 90-lecia pochwalą się sukcesami, przypomną osoby ważne dla szkoły, przypomną jej historię.
Historia Ściegiennego to budynek szkoły na Górce, rok 1923, początki, a tak naprawdę naszej szkoły to okres ten już powojenny, 49, po upaństwowieniu, po przekształceniach. W 66 powstaje w wyniku reformy już piąte liceum ogólnokształcące imienia księdza Piotra Ściegiennego, a obok tego osobno Szkoła Podstawowa 24. Następnie przeprowadzka w 98 roku do budynku tu przy Toporowskiego, a tam po reaktywacji mamy szkołę, która też nawiązuje do wspólnych tradycji tych międzywojennych, bo jest to szkoła, która nawiązuje do dawnego Kostki.
Budynek przy ulicy Toporowskiego w Kielcach cieszy oko odnowioną elewacją. Na zewnątrz jest sporo zieleni i miejsca na oddech od nauki. W środku sale lekcyjne i pracownie. Wszystko, co potrzebne, aby kształcić młodzież, ale apetyt na więcej jest. Dlatego Ściegienny wspólnie ze Szkołą Podstawową nr 27 walczy o głosy na realizację kompleksu sportowego w ramach budżetu obywatelskiego. Dyrektor Wojciechowski, który kieruje tą placówką od 10 lat, ma także inne marzenia związane z rozwojem szkoły.
Marzy nam się nowa sala gimnastyczna, która niewątpliwie poprawi standard nauczania nie tylko tego przedmiotu, ale będzie także powodem tego, że będziemy sięgać po jeszcze większe sukcesy sportowe, choć na nadmiar ich nigdy się nie narzeka, ale i dostatek jest co roku na pewno duży.
Fajna, miła szkoła dla wszystkich. Czego możemy sobie liczyć następnych 90 lat? Następnych.